Jak mi się nic nie chce. Siemano, ja jestem Kaczor i zapraszam cię na super duper super zajebisty odcinek. Jedziemy! Idę do sklepu, wszyscy ludzie. Jadę autobusem, wszyscy ludzie. Macie w ogóle chęć do życia, przecież mamy tyle fajnych rzeczy, możecie wszystko robić, co tylko pragniecie, a wy tylko chodzicie i narzekacie, jak to wam się wszystko nie podoba, jakie to wszystko jest do dupy. O Boże, za mało zarabiam, za mało to, za mało gówno. Oczywiście ja też narzekam czasami, bo to mi się nie podoba, tamto mi się nie podoba, ale kurwa nie obwieszczam tego wszystkim na fejsie albo na jakichś portalach społecznościowych. Tylko siedzę sobie cicho i myślę, co by tu zrobić, żeby było lepiej. W poprzednim odcinku mówiłem, że nie podoba mi się szkoła. System nauczania w Polsce jest chujowy. Zmieniłem szkołę, robię to, co mi się podoba i nikomu nie truję dupy, jak to jest mi źle. Miałem w pracy takiego ziomka, który wiecznie narzekał, że mało płacą, że ta praca jest beznadziejna, że mu się tu nie podoba. No i zapytałem go, to po co w ogóle tu przyszedłeś do pracy? A on, no bo chciałem coś tutaj robić, no nie? No kurde, ja przyszedłem do pracy po to, bo mam jakiś cel, tak? Wyznaczyłem sobie tam określone cele i w tym była praca. I sobie pracowałem i przychodziłem do tej pracy ze świadomością, że realizuję swój plan działania, a nie narzekałem, że coś jest do dupy. No wiadomo, ta praca była beznadziejna, no ale ja działałem według swojego planu i byłem zadowolony. Zrobiło się tak poważnie, że boję się sam siebie. <laughs> Więcej luzu! Zaczynajcie doceniać to, co macie, że macie w czym chodzić, że macie co zjeść, że macie gdzie spać, że nie jest wam źle. Niektórzy mają gorzej, a muszą sobie też radzić. Nieważne, na jakim etapie się znajdujesz, pamiętaj, że zawsze możesz sobie iść wyżej i wyżej i wyżej, a nie narzekasz i się użalasz nad sobą, bo tak nic nie osiągniesz. Teraz żyjemy w takich czasach, że wszędzie można zarobić, wszędzie, tylko trzeba wiedzieć, gdzie szukać, mieć chęci do tego, a nie się zniechęcać, sprawdzić jeden portal z ogłoszeniami o pracę i narzekać, że nie ma pracy. Ja pierdolę. Ludzie narzekają, nie mam tamtego, nie mam siamtego, nie mam sramtego, on ma, ja nie mam. Ludzie zazdroszczą komuś, że ktoś to ma, a on tego nie ma. Kurwa! Jak się nie ma, co się lubi, to się zapierdala, żeby to mieć. Jak coś bardzo chcesz mieć, bardzo ci na czymś zależy, to nie narzekaj, że ktoś to ma, a ty tego nie masz, tylko weź się, kurwa, do roboty. Ta pogoda za oknem może nie sprzyja dobremu samopoczuciu, ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. Więcej radości, więcej uśmiechu, a na pewno ludzie wokół was to odwzajemnią. Więcej luzu! A jak serio na wszystko narzekacie, nic wam się nie podoba, to zapalcie sobie blancika.